Modlitwa Donalda. <clears throat> Aniele Merkel, stróżu mój, ty zawsze przy mnie haltuj. Morgen und Abend, Amen, Deutsche nasz. I tyle mi ukradł <laughs> Marcin Wolski i ogłosił to w Gazecie Polskiej Codziennie dwunastego grudnia. No ale jak widać, nawet ta gazeta też nie odpowiada. <clears throat>
Może padła?
No jeszcze nie. No tu i przyszła olimpiada, napisałem parę takich limeryków, no takich olimpijskich. Tyczkarz. Skoczek tyczkarz z miasta Gołdapi, jak skoczył, tak się na amen zagapił. Lud szemrze i gada, a on wisi i nie spada. I w powietrzu już jakby coś capi. Kubica i chłodnica. W suwalskim rajdzie furmanek kierowca Kubica lider miał przerąbane, bo pękła mu chłodnica. Tu słów sania, przypada jeden czteropak, czyś dziadek, mężczyzna czy chłopak. Byleby schłodzone, bo to jest różnica. Pantarej. A to, że wszystko płynie, wiesz, kiedy przepłyniesz Krutynię. A nie zatem ktoś powie, kto wymyślił to suwalskie przysłowie. Nazwisko? Pantarejuk. Nieważne imię. Bo to część Państwa tego, tego, tego niuansu nie zna. Otóż tam większość